Dziś opowiem o tym, jak wydziergałam leniwca. Jeśli widzimy się pierwszy raz, to cześć, jestem Magda i prowadzę kanał Miodzik Art, na którym znajdziesz vlogi takie jak ten, gdzie opowiadam o tym, co dziergam, jakie mam inne dziewiarskie plany, trochę o włóczkach, o projektach, także tego typu tematyka, ale również na kanale znajdziesz filmy, takie tutoriale krok po kroku, gdzie pokazuję Ci, jak wykonać daną rzecz na drutach. Także jest to również coś dla osób początkujących, bo pokazuję wszystko krok po kroku. Więc jeśli chcesz się nauczyć robić na drutach, to też znajdziesz tu coś dla siebie. Także jeśli interesuje Cię taka tematyka, to koniecznie zasubskrybuj i nie zapomnij dać łapki w górę, bo to pomaga mi rozwijać kanał i dzięki temu mogę nagrywać coraz więcej filmów dla Was. Jeszcze zanim przejdę do głównego tematu, to wspomnę, że na sobie mam sweter wydziergany ze wzoru od Very z Handmade State of Mind i jest to wzór na sweter Take Me Everywhere. Link zostawię Wam w opisie tego filmu. Dobra, więc przechodząc do głównego tematu dzisiejszego filmu.
Wspominałam Wam w ostatnim vlogu,
że chcę coś takiego wydziergać. No i bardzo chciałam właśnie się tym zająć, dlatego przez ostatni tydzień dziergałam tylko to, dlatego nie mam Wam nic więcej dziś do pokazania. Natomiast uznałam, że jest to na tyle fajny i ciekawy projekt, że zasługuje na swój <laughs> film. Dlatego jeśli jesteście ciekawi co i jak, no to koniecznie zostańcie ze mną dłużej. No dobra, więc skąd w ogóle ten projekt? Wspominałam Wam już, że ten projekt, w zasadzie nie dokładnie leniwca, ale inny projekt z tej książki widziałam na kanale Well-Loved Knits. Ona wydziergała żyrafę. Jak znajdę filmik na jej kanale, to też podlinkuję Wam go w opisie, bo możecie wtedy zobaczyć innego zwierzaka właśnie wydzierganego z tej książki. Ta książka, o której mówię, nazywa się Knitted Wild Animal Friends i jest to książka napisana przez Louise Crowther i mamy tu właśnie wzory na kilka dzikich zwierząt, które możemy wydziergać. I już Wam mówię, jakie zwierzęta znajdują się w tej książce. Wrzucę Wam wycinek ze spisu treści tutaj obok, ale w książce znajdziecie wzory na słonia, nosorożca, żyrafę, lwa, szympansa, tygrysa, zebrę, leniwca, koalę, niedźwiedzia, hipopotama, pandę i na ubrania dodatkowo. Tutaj pokażę Wam pierwszą część zwierząt, czyli mamy tego misia, tygrysa, zebrę, żyrafę, pansa i nosorożca. Więc tu jest szóstka z nich. Zaraz przejdę przez książkę i pokażę Wam więcej. Tu mamy pandę i leniwca. Idziemy dalej. O, jest hipopotam i koala. Oczywiście każdy z tych zwierzaków ma też swoje imię nadane. Tu mamy żyrafę, tygrysa i nosorożca. Także na przykład zobaczmy, co tu mam następnego. Mamy słonia, który się nazywa Oliwia. I każdy ze zwierzaków ma swoje imię. To, co jest fajne i co możecie zobaczyć właśnie na tym zdjęciu, to to, że zwierzaki robimy jakby jako jeden projekt, a następnie wszystkie ubrania i akcesoria do nich są opisane osobno, czyli po prostu można to zmieniać, a jeśli komuś się te akcesoria nie podobają, to można zostać przy samym zwierzaku. No dobra, więc tak jak Wam opowiadałam, ja zrobiłam leniwca. To, co może właśnie być pierwszym zaskoczeniem, że jest to całkiem spory projekt, bo zobaczcie, tu jest moja głowa i on jest tutaj dłuższy. Nie jestem pewna, ile on ma centymetrów w całości, ale wydaje mi się, że ponad 50 z nogami. Także tak to wygląda. No i może teraz trochę więcej o samej konstrukcji i o poziomie skomplikowania. Generalnie wszystkie części, czyli osobno tułów, osobno łapy, nogi i głowę, wszystkie z nich robimy osobno i są to części robione na płasko. Także jeśli nie robicie zszywania, no to tutaj niestety jest tego sporo. No bo najpierw musimy zszyć każdą część, żeby nadać im odpowiedni kształt, a potem jeszcze połączyć wszystko ze sobą. I muszę Wam powiedzieć, że dla mnie to jest właśnie największe wyzwanie w tych zwierzakach, bo już miałam też okazję wydziergać słonia i pandę i właśnie najgorszym momentem było zszycie całości ze sobą. Bo o ile nogi wiemy dokładnie, w którym miejscu przyszyć, bo będziecie to mieli zaznaczone i specjalne oczka będą tutaj wyróżnione, o tyle ręce i głowę to tak trzeba na wyczucie. I to jest generalnie był mój największy kłopot w tym wszystkim. Też nie jestem jakąś wielką fanką właśnie zszywania dzianin, więc po prostu idzie mi to trochę opornie. Natomiast już samo zszywanie tych poszczególnych elementów, żeby nadać im te odpowiednie kształty, To było już całkiem ok, bo macie wszystko ładnie wyjaśnione. Więc taka jest generalnie konstrukcja. Natomiast jeśli chodzi o same oczka i takie techniki właśnie dziewiarskie użyte, nie jest to jakieś bardzo skomplikowane moim zdaniem. Mamy oczka prawe i mamy podstawowe zmniejszanie oczek, czy też właśnie narzucanie ich. Przy niektórych zwierzakach pojawia nam się kwestia pracy na kilku kolorach w jednym rzędzie, także to jest czasem kłopotliwe, ponieważ musimy zapanować nad dwoma lub trzema nitkami, więc to jest coś, co pewnie podnosi poziom trudności. Natomiast nie we wszystkich zwierzakach tak jest. Niektóre są jednokolorowe i wtedy to jest trochę prostsze do osiągnięcia. Natomiast zobaczcie też, że te elementy nie są bardzo duże, także nawet jeśli wolno nam idzie z taką pracą dwiema czy trzema nitkami, to i tak jesteśmy, jakby widzimy to światełko w tunelu, że jest to praca, która zaraz się skończy. Jeśli dziergacie trochę, to uważam, że bez problemu poradzicie sobie z wydzierganiem takiego zwierzaka. Wszystko w książce jest dokładnie opisane, rząd po rzędzie macie rozpisane co, kiedy, jak, wszystko ładnie się da przeliczyć. Także jeśli macie już jakieś doświadczenie z oczkami prawymi, lewymi, zrobiliście kilka czapek, to myślę, że możecie się porwać i na zrobienie takiego zwierzaka. Może nie akurat tego, bo on miał właśnie tutaj w pewnym momencie musiałam pracować trzema kolorami naraz, ale można zacząć też od czegoś innego. Ja pamiętam, że właśnie słoń był bardzo przyjemnym projektem, no bo on jest właśnie jednokolorowy, więc też zamawiamy tylko jeden kolor włóczki i nad nim pracujemy i nie ma tutaj z nim większego problemu, więc ja też polecam słonia na przykład jako pierwszy z tych wszystkich zwierzaków. Co jeszcze chciałabym Wam powiedzieć? To, co ogólnie też spodobało mi się bardzo w tych zwierzakach, to są takie drobne detale. Na przykład pokażę Wam lwa. Zobaczcie, została uwzględniona cała jego grzywa, jest też ogon zakończony również taką grzywą, także jest to coś, co tak sprawia, że to jest taki dodatkowy plus w związku z tym. Więc wydaje mi się, że tyle, jeśli chodzi o te detale, techniki i samą książkę. Jeśli chodzi o materiały potrzebne do zrobienia takiej maskotki, no to oczywiście jest włóczka. W książce zalecana jest włóczka z Scheepjes, tak mi się wydaje, że to się czyta, ale nie jestem pewna. Jest to włóczka Stonewashed i jest to włóczka, która jest mieszanką bawełny i akrylu. I jeśli chodzi o tą zalecaną włóczkę, Pracuje się nią całkiem przyjemnie, oczka sprawnie się przerabiają, natomiast przy zszywaniu całości miałam z nią delikatne problemy. Myślę, że tak z trzy razy, bo dwa razy przy zszywaniu nóg i potem jeszcze jednej części do tułowia oberwała mi się ta nitka, a wiecie, zszywacie. Wiadomo, że nie można tego za mocno zaciągać, wydaje mi się, że tego nie robiłam za mocno, a ta nitka mi się po prostu zrywała, także jest to coś, na co trzeba uważać. Ta nitka jest generalnie skręcona z takich mniejszych, cieńszych niteczek i po prostu jak to nam się rozwija, to nie jest takie wytrzymałe, więc do tej włóczki mam taką uwagę. Natomiast no to jest fajne, że mamy tam od razu dopasowane odpowiednie kolory w tej książce, tak żeby oddać te zwierzaki, które chcemy wydziergać. Nie przychodzi mi teraz do głowy, jaki mógłby być zamiennik na tą włóczkę, ponieważ jest ona dość cienka, jest przeznaczona na druty od 3 do 3,5 mm. Może włóczka Drops Love You, któraś z tych, tam siódemka czy ósemka, któraś z nich jest taka cieńsza. Natomiast ona wydaje mi się, że nie ma tylu na przykład brązów w sobie, a jednak tutaj trzeba kilka, żeby można było rozróżnić, bo zobaczcie, tu cały tułów i kończyny zostały zrobione jednym brązem, tu te łaty na oczy zrobione zostały innym kolorem i tu z przodu pyszczek też był ciemniejszym brązem, więc to jest na pewno duży plus tej włóczki, że mamy te wszystkie odcienie dostępne. Natomiast jeśli przychodzi Wam teraz do głowy, jaki mógłby być ewentualnie zamiennik tej włóczki, no to dajcie znać w komentarzu. Oczywiście oprócz włóczki zwierzaka trzeba czymś wypełnić. Ja wypełniałam go po prostu zwykłym takim wypełniaczem z poduszki. Także to mi się sprawdza, nie potrzebujecie niczego specjalnego, żadnego wypełniacza do maskotek. I do tego jeszcze, jeśli chcecie, to możecie przyszyć jako oczy guziki. Jak nie chcecie przyszywać guzików, to możecie po prostu to wyhaftować czarną nitką. Także takie aspekty techniczne, o których teraz myślę, że warto wspomnieć. Jeśli oczywiście pojawią Wam się jeszcze jakieś dodatkowe pytania, no to koniecznie napiszcie w komentarzu i odpowiem Wam na nie. Jeśli chodzi o książkę, ja ją zamawiałam bodajże z Amazona i to w zeszłym roku, więc nie wiem, czy tamten link sprawdzony przeze mnie jest aktywny. Sprawdzę, jeśli wszystko jest ok, no to też podam Wam w opisie, skąd ja ją dokładnie zamawiałam. No dobra, tak się zastanawiam, co jeszcze mogłabym Wam powiedzieć na jego temat, ale oczywiście w tej chwili nie przychodzi mi nic do głowy, więc piszcie komentarze koniecznie. No właśnie taki dzisiaj szybki vlog, bo chciałam go Wam zaprezentować. Nie byłam pewna, czy przed świętami jeszcze zbiorę się do nagrania kolejnego vloga, a on w święta już ode mnie sobie pójdzie, bo zostanie komuś podarowany, także dla pewności chciałam już go Wam pokazać, a może ktoś z Was jeszcze na ostatnią chwilę będzie chciał też wydziergać komuś to na prezent, także myślę, że jeszcze dacie radę na spokojnie, bo ja właśnie wydziergałam ten mój egzemplarz jakoś w tydzień, a nie miałam dużo czasu na dzierganie, więc myślę, że dacie radę, natomiast już musicie zacząć działać, no bo książka musi Wam przyjść, włóczka musi Wam przyjść. To będzie taki projekt rzutem na taśmę, jeśli jeszcze chcecie komuś podarować coś takiego. No a jak nie teraz, no to może przy jakiejś innej okazji. Muszę Wam powiedzieć, że bardzo przyjemnie mi się ogólnie dziergało to stworzenie. Bo jest to coś takiego zupełnie innego niż się dzierga tak na co dzień, tak? No bo dziergamy czapki, swetry, a to jest coś takiego nowego. Jestem bardzo ciekawa zawsze, jak wyjdzie mi coś takiego nowego i naprawdę czuję taką przyjemność dziergając takiego stwora. No uważam, że jest super i wyszedł świetny. Wiadomo, że nie jest to perfekcyjne oddanie leniwca, no ale zobaczcie, uważam, że jest bardzo słodki. No dobra, dajcie mi znać, co myślicie w komentarzach i widzimy się w kolejnym filmie. Nie zapomnijcie o zostawieniu łapki w górę i zasubskrybowaniu kanału. Hej!